To będzie nietypowy odcinek. To jest odcinek z Craft Legend, z gry, która bardzo mi się podoba. Jak zacząłem grać, to się gra po prostu nie nudziła, ale z tym, że przerwę na kanale robię nie z mojego powodu, nie dlatego, że nie chcę, tylko po prostu muszę zrobić przerwę. To jest w eventach chyba. No. Co to jest? Trzy coś dostałem. Nieważne. Udajmy, że wiemy, co to jest. Gdzie to jest? Aha. Czyli co mi to dało? Dałem equip i nic. Muszę zrobić chleb, ale chleba nie zrobię. Mam takie brońki, mogę rzucić sobie dyskiem. Dobra, zbierzemy sobie to coś, co tu jest. LED. Możemy sobie zrobić... Mam lepszy. A nie. Mam tin. Head. LED jest level 10, a tin jest 5. Ale tin jest ładniejszy. Moim zdaniem. Budki bym sobie zrobił z LEDu. Całkiem niezłe. Dobra, zaczniemy sobie robić te budki. Pójdziemy na wyprawę. Mam peta, którym jest mój zombie. Albo tam nie idźmy. Pokazałbym wam, co to jest. W dzisiejszym odcinku po prostu sobie pochodzimy. Zacząłem budowę piętra w moim domku. Prezent. Zauważyłem prezent i od razu trzeba iść. To jest fajne, że ten dysk przechodzi przez ściany. I mogę kogoś... A, nie dosięgnął. Dobra. On się sam wspina, to po prostu pójdziemy na maksa w lewo. Sam nie wiem, co jest w lewo. Wiem, co jest w prawo. Tak powiem wam, co tam jest, ale i tak pewnie nie będziecie wiedzieć, co to jest. Tam o, bije o jeden, ale dużo. Tam jest chatka goblinów, które po prostu dają mocno po kościach. Jak to się dzieje, że on... No, mój zombie wszystkich praktycznie tu killuje. Wezmę... Tym się niszczy przedmioty. Pozbieram zboże, bo zboże jest potrzebne bardzo.
A co my tu mamy? A, tu coś atakuje, 10. poziom. To pozbieram sobie itemy. Dobra, niech on sobie tu porozwala. Ten zombie. Bo z niektórych rzeczy fajne itemy idą. To mogę wziąć? Ja chcę dysk użyć. Dysk chcę użyć. Z tych rzeczy powinny fajne rzeczy lecieć, ale nie lecą. Nie wiem czemu. To jest 10. poziom. 23 damage'a. Cave bat. Zaraz będę głodny. 47 mam. Na 100. Zombie miner. O nie, trucizna. Jak zrobi się gorąco, to ja po prostu ucieknę. To mi nic nie zrobiło. A to cichaca. Nie mogę się przekopać. Nie? Nie wiem, czemu tu pokazuje, że jest trucizna. Mogę to sobie to wziąć? No, ale długo się kopie. Nie ma sensu. Czyli już wiemy, co tu jest. Po prostu nic ciekawego. Dobra, jak tu nie ma nic ciekawego, to użyjemy sobie kryształka, żeby wrócić do domku. Mam 4 te. Zrobimy opening. Tu chyba... A, mam pełny ten ekwipunek. Co to jest? Co to robi? A, czyli to sobie sprzedam po prostu. Takie coś już miałem. I to mogę sobie sprzedać tylko. Dobra. Dobra, otwieramy. Sprawdzamy, co wypadnie. Goblin Map.
Oj, sorry. Ale goblin mapy od razu sprzedaję wszystkie. Bo goblin mapy nie mają sensu ich trzymania. Tylko miejsce zajmują. A to naprawdę nie wiem, co one robią jeszcze. Dlatego głównie ich nie potrzebuję. Dobra, potwieramy sobie. Kolejny. Jeden slot otwarty. Jakaś książka. To sobie ją otworzymy. 4 gwiazdki aż. Co to może robić? To co zostawię, bez fioletowa. Nie. Ale ciebie od razu sprzedamy, nawet nie będę otwierał. To sprzedamy, bo to jest niepotrzebne. Ciebie mogę użyć? Nie mogę użyć. Dobra, tu mam jeszcze jedną taką książkę. Tylko że to jest otwarta. No to tam sobie sprzedamy. Dobra, mam 3 sloty, 4 będę miał. No nie. Jakieś dzbany. 5 gwiazdek, ło. Ile to jest warte? A za ile to się otwiera? 1000. A za sprzedam? 55. Ja. Warship. Nie mam pojęcia, co to jest. Może mogę to postawić? Nie? Nie. To postawimy sobie. Tu postawimy. Tu postawimy. Tu postawimy. Tu postawimy. Nad wyrkiem postawimy. Okej. Mam też łuk. Ciebie mogę podnieść. I wrzucić do kurek. No dawajcie jajka. Mięsko. Tam jest mój ten. Moja ta rakietka. No ten, taka kusza, która broni mi bazę, ale muszę postawić też takie coś od środka, bo oni czasami po prostu się respią u mnie w środku. I to może wkurzać. Weźmiemy sobie zbrojkę. Nogi jeszcze tylko.
Bo na teraz to tak mniej więcej wygląda. Budki zamienimy. No, mogę ci założyć? Co? Nie mogę? Znaczy niepotrzebnie kraftuję to. Muszę mieć 10. level. O, mogę unlockować sobie. Czyli, że niepotrzebnie skraftowałem. Typ zbalansowany. Grade B. A, zombie. Grade B. Jakiegoś wyższego grade'a byłoby fajnie zdobyć. To jest beczułka po prostu. Tam są nasionka drzewa. A drzewa się przydają bardzo. Nawet żeby se... Kto ty jesteś? Dobra, zombiak, zajmij się nim. Co? Nie mogę. Dobra, idziemy do góry. Skopiemy sobie to. To mi jest niepotrzebne. Gdzie ty jesteś? Wkurzasz mnie strasznie. Albo tako. Mi nie będzie robił ataków. O nie, Hoga rozwaliłem. Dobra, łuk. Co on mi wypuścił? Chyba kolejny najazd jest. A, czyli mam założony łuk. O nie. Muszę naprawić. Super. Oni chyba mogą coś niszczyć. Coś mi się tak wydaje. Ale mu damage'a zadaje tym łukiem. Dobra, stawiamy drzewko. Jedno drzewko. Drugie drzewko. Trzecie drzewko.
Dobra. To jest bliziutko, ale i tak sobie wrócimy tym. To jest niepotrzebne. Po cenie widać. Dwie bomby już mam. Level 1. O nie, wypadł. Tu mamy. Goblin Archer. Może się przydać? Tu mam pety wszystkie. Nie tu. Tu mam pety wszystkie. Spodnie nie odbieram, bo mi się ich nie opłaca. A on ma dużego defa. Jakbym sobie ciebie dał na wyższy poziom. Na przykład na ten, co ja mam poziom. To on ma każdy atak lepszy. Na przykład jakbym mu dał to. Nie mam żadnych kryształów. Ale piszcie w komentarzach, jak go nazwać. Piszcie, jak go nazwać. Tu jest. Gdzie on jest? Nie dawałem mu nazwy? Dobra, najwyżej. 2000. O, ma więcej. Piszcie, jak go nazwać. Jak nazwać Goblin Archera, jak nazwać zombie. Piszcie. A ja tu chcę zobaczyć, jak on sobie radzi. No. A, czyli po prostu strzela. No w sumie o tym myślałem. Dobra, możemy sobie pojechać tak. Albo nie, tego nie. No tu mogę sobie tak itemki pozbierać. To drzewko chciałem ściąć. Mamy lepszą siekierkę, to ona też szybciej tnie. Postawimy sobie drzewko. Tu postawimy sobie drzewko. No wypadł. Denerwuje mnie on. Dobra, i postawimy sobie drzewko. Aha, a niech, a już nic z tym nie chce mi się robić.
Pójdziemy w głąb. Nie mogę. To kopiemy się pod siebie. Najważniejsze, co się robi w Minecrafcie, to kopie się pod siebie. Nie wiem, gdzie spadnę. Aha. Dobra, nie wiem, czym się chce tam wchodzić. Mam tu moby na hita, co prawda. A tak nie za bardzo mi chce się tak z nimi walczyć. Ciebie bym użył. Dobra, przekopiemy się po to, co się. To jest chyba węgiel. O nie. Naprawiłem, teraz mam tylko 900 użyć. To jest tin chyba. Tak? Tin. Dobra. Dziwne, że potworki nie atakują mojego archera. Ja mu tu pomogę. O! Co to jest? O, jest! Zupgrade'uję HP temu. To już od razu mogę zrobić. A, plus 10 HP. Niedużo. Dobra, to lecimy w dół. O, coś tu mamy. Co to jest? Tin. Przydałyby się pochodnie. Może tu? Bo tu jest, o, tu jest miedź. Tak? Tu jest miedź. Tylko czy miedź nie była tym najbardziej podstawowym? Nie wiem, nie pamiętam już. Był taki jeden bardzo podstawowy materiał, którego mi już chyba aż szkoda zbierać. Jeśli to była miedź, to po prostu mam pecha. Dobra, lecimy w dół. Boję się, że będzie woda. Bo w wodzie jest ta rzecz, że łatwo wejść, ciężko wyjść. Bo nie ogarnąłem, czy da się pływać.
No ale oczyścimy sobie teren. Bo wrócić mogę na luzie. No. Czyli było zadanie. Wyjść po prostu. Co? Jakiś skill? Skrzynka. Hop. Doskoczy? Nie doskoczy. Co by tu postawić? Dałbym sobie ten blok terenu. Bo on mi się jednak może przydać. Myślałem, że to jest bezużyteczne badziewie. Tu może być... A nie. Nieźle. Wow! Bardzo dużo rzeczy. Myślałem, że idzie coś większego. O, coś się świeci. Jak coś się świeci, to znaczy, że jest dobre. To znaczy, że jest ważne po prostu. Jak coś się świeci. No jak coś się świeci, to znaczy, że trzeba to zbierać. Bo jak się nie świeci, to można byłoby sobie pominąć, ale tak to, albo nie. Dobra, tu jest tego więcej. No to jak jest więcej, to trzeba korzystać. Achievementy sobie weźmiemy. Nic ciekawego. No, tu nic ciekawego, tylko tier 7 mam na razie. O, jak to jest złoto? Nie. To jest nadal koper. Jakiś papier. Ale widzicie, ile już mam tego bloku terenu. Mogę sobie skopać więcej. To tylko mi użycia zmarnuje. Ale ja sobie mogę zrobić na chwilę obecną, mogę sobie zrobić kilkadziesiąt tych. No kilkanaście tych narzędzi. Tu sobie skopiemy, bo tu coś się świeciło. Nie dosięgnął. No, po tobie. Nawet mnie nie zauważył już po nim. Dlaczego nie mogę cię zjeść? Dobra, co by tu wywalić? Na pewno mógłbym to wywalić. A, mapa. Czyli jeszcze gorzej. Dobra. Aha. Czyli idziemy w dół.
Tam coś jest. Oby tam wody nie było. Nie? O, dobrze. Jaki fart, że mi nie pozwoliło tego skopać. Jeszcze taka muzyczka w tej grze jest klimatyczna. I to jest naprawdę... To jest naprawdę... Co się stało? Dobra, żebym to złapał. Dobra, złapałem. Jak będzie nowa ruda, to mi nie złapie jej po prostu. Ale ten blok terenu, to sam mogę go kopać, ile mi się żywnie podoba. Ja sam mogę z tego tyle nawet narąbać. Dobra, dobra, dobra. To jest jakiś... Czyli ze zwykłego kopania mogą wypaść fajne rzeczy. To jest chyba róg jakiś, którego nie potrzebuję. O, spadło. Dobra, ja już się chyba udam do domu. Pójdziemy w domciu. Nie wiem, czy są skrzynki. Dobra, co my mamy? Tyle kopra. Ja. Dobra. Musimy coś sprzedać. Nie, co ja mogę z tym zrobić? Nie mogę ciebie wyrzucić? Dobra, jak nie mogę tego wyrzucić, to... Co to jest? Nie wiem. Też nie wiem. Też nie wiem. Dobra. Węgiel, drewno, czyli wszystkie przydatne rzeczy. Kryształy. No, znowu atakuje. Mnie on mało obchodzi. Mi on nic nie może zrobić.
Bo się nawet... Jeśli już by tu wszedł... A czekaj, czekajcie. To co to jest? Coś tam fiszów. Czyli musiałbym zrobić wędkę. Nie ma wędki. Nie wiem, co robi hammer. Materials. Food. Czyli mogę zrobić tylko dla krowy. Potki to nie. Static defense. To mógłbym zrobić, ale tylko jedno, nie wiem czemu. Ja bym chciał sobie wejść w rudy. I tobie... Wow! Ile tego? 13 tego aż. To pas mogę? Nie wiem. Dobra, ale dużo rzeczy porobiliśmy. Sprawdzimy sobie tylko maila. No, fajnie. Plecak muszę sobie. Kurde, wkurzacie mnie. Dobra, wpuściłem ich do domu, ale już... <gasps> Co ty mi do domu włazisz? Zniszczył mi to? Nie, dobra. Jakby mi to zniszczył, to bym się na niego mocno rozdenerwował, że mnie zniszczył mój najważniejszy ten. Wypadł mnie stąd. Nie potrzebuję gości, nikogo nie zapraszałem. A. Kto tam jeszcze mi chce go rozwalać? No właśnie. Zaraz was wyjaśnię. Tutaj. Będą mi niszczyć. Oj. Mało. To nie wiem, co to jest.
O, ciebie chcę z tobą pogadać. Chciałbym kupić... Załóżmy tyle. No, chyba zgadłem. A, wlazłem szybciutko. Raz. Nie, ja chcę to. Raz, dwa. Tu już nie mogę. No, czyli prawie zgadłem. Tu wyrosły drzewa, których nie chcę niszczyć. Dobra, patrząc na mojego ludzika, zakończymy sobie ten odcinek, healując się. No i elo.